Idealne miejsce na śniadanko. Rosną lilie, fajny stawek, nikogo. Motocykl sobie żyje. Bardzo fajnie. Muszę coś zjeść i jadę dalej. No i cóż, koniec balu, panno Lalu. Ponieważ zacząłem sobie spokojnie jeść, nie robiąc nic, absolutnie, przykulał się miejscowy Cordell Walker w cywilu chyba. Poczuł wielką potrzebę poinformować mnie, że nie wolno tu wjeżdżać motocyklem. Nie wiem, nie przejechałem żadnej tablicy, żadnego zakazu, żadnego łańcuszka nie odpiąłem, ani nic tego typu nie zrobiłem. Siedzę sobie i jem. Ani nie jeżdżę tym motocyklem, odstawiłem go grzecznie i sobie stoi. No więc pytam pana, że generalnie przydałaby się jakaś tablica. Ale nie, był argument. Pan powiedział, a nie widzi pan, że tu jest skoszone? No więc powiem wam szczerze, no widzę, że jest skoszone. Ale nie wiedziałem, że to ma coś wspólnego z zakazem wjazdu. No dobra, mówię, co mam zrobić? Facet w ręku dzierży jakiś metalowy element. Nie wiem od czego. Bardziej mnie rozśmieszył niż przestraszył. No ale <laughs> co robić? Może ja według jego oceny wywieram większy nacisk na środowisko niż na przykład piątkowo-sobotnia impreza z piwkiem tutaj. A na pewno się takie odbywają. No cóż, ale nie jestem z miejscowej społeczności. Nie jestem z narodu wybranego. No, życie. Ale zjadłem. Powiedziałem mu, że nigdzie nie będę się zrywał, zjem i jadę. Otrzymałem odpowiedź, no dobrze. No i co zrobiłem? Zjadłem. <laughs> Teraz się zawijam i powolutku jadę. Nie będę wszczynał awantury bez sensu.